My się zdecydowaliśmy na to, żeby szczepić dzieci w czasach pandemii, natomiast pytanie, czy to jest bezpieczne?
W tej chwili wszystkie organizacje zalecają szczepienie, dlatego że pamiętajmy, że inne choroby niż zakażenie koronawirusem nie zniknęły.
Szanowni Państwo, każdy z nas ma wiele pytań, jak bezpiecznie żyć w czasie koronawirusa. Zapraszamy do naszego cyklu, w którym odpowiemy na wszystkie pytania.
Możemy dysponować tylko naszą wiedzą i lekami, które są i możemy leczyć naszych pacjentów, a szczepionka to jest przyszłość.
Dezynfekcja rąk pozwala nam pozbyć się wirusa, który przypadkowo mógłby osiąść na pana dłoniach czy na moich dłoniach.
Dżuma dwudziestego wieku, prawda? Kiedyś były inne choroby, które udało się pokonać.
Wszyscy pracownicy wyposażeni zostali w przyłbice, maseczki oraz rękawiczki.
To od nas samych, jako pacjentów, bardzo wiele zależy, czy nasz stan zdrowia się poprawi, kiedy my realizujemy zalecenia lekarskie, czy też się pogorszy.
Odsuwamy się od siebie, no niestety nie jest łatwo w tej chwili.
Program, w którym Warszawski Uniwersytet Medyczny ma możliwość uczestniczyć, dostarczy Państwu informacji, jak zachować się w czasach pandemii, jak prowadzić skuteczne leczenie.